Hm? Tak, proszę, proszę. No hej. Hej, Różyczko, co ty tu robisz? Nie miałaś być na wakacjach z rodzicami? Niby miałam, ale jednak wyjeżdżamy jutro. Hm? Hej. O tak, witaj Charlie, przestraszyłeś mnie. Ja? Niby czemu? Lepiej mi powiedz, koleżko, co tam u twojej dziewczyny. Przestań, skąd wiesz o tym liście? A z pewnych źródeł. Nie wstydź się, pokaż go. Dobrze, leży tutaj. Pozdrowienia z nadmorza przesyła Irene. Wow, i serduszko na końcu. Tak, wiem, czytałem już to. Nawet do niej nie dzwoniłem, po prostu się wstydzę. Co jak ona się we mnie zakochała tak samo jak ja? A możesz mi powiedzieć, co z tym listem? No wysłałam. No, jaka reakcja? Tak szczerze, to nawet nie zadzwonił. Szkoda. Czy mam ci powiedzieć, co ja o tym myślę? Więc co ty myślisz? Nie wiem, on się chyba wstydzi, tak? On się na pewno wstydzi. Zwykły tchórz. Musisz do niego zadzwonić. Ale ja też jestem takim tchórzem, ja do niego nie zadzwonię. Nie chcesz żyć z nim długo i szczęśliwie? Chciałabym. Więc zadzwoń. Dobrze. Gościu, weź się ogarnij, musisz do niej zadzwonić. Naprawdę? Tak. Naprawdę mam zadzwonić?
Naprawdę mam zadzwonić?
Tak. Dobrze, no co mi zależy. Ech, on teraz sam dzwoni. Y, tak, halo Jack, cześć. Um, otrzymałem od ciebie pocztówkę, dziękuję ci za nią. Jeszcze y, chciałem się zapytać, czy... No, czy... E... Tak, nie dziękuj za nią, to drobiazg. A co się chciałeś spytać? Czy może dzisiaj pójdziesz ze mną y, do parku, jeżeli oczywiście chcesz, nie, nie zmuszam naprawdę. Y, to jak? Z wielką przyjemnością, naprawdę, kiedy, o której, naprawdę pójdę, dzięki. No, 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 no dzisiaj za może dwie godziny, spoko? Tak, tak, pewnie, zawsze, jasne, spoko, tak, no, no to pa. I co mówił? Będzie randka.
Będzie randka.
Już mogę iść. O! <laughs> O, przepraszam, naprawdę. Nie, nie, nic się nie stało. Nic się nie stało. Naprawdę, dziękuję ci, że jesteś. Przestań, jak mogłam nie przyjść? Czytałem twój list. Dzięki. Chcesz być moją dziewczyną? Pewnie. A co było w tym liście? E, cześć. E, Jack, tak, cześć Jack. E, jestem nad morzem i naprawdę świetnie się bawię. Słyszałam, że w waszym mieście jest pochmurno, pochmurno jest i niezbyt ładnie, ale tutaj nad morzem jest bardzo słonecznie i pogodnie. Naprawdę chciałabym, a, chciałabym przesłać ci ten uśmiech i słońce, tak. Ym, no to tyle. Serduszko Irene. Nieważne, nic wielkiego.